Dobra. Rozpoczęło się nagrywanie. Event będzie. Pierwszy odcinek i event, lol. Mm. Dobra, nie tańczcie nic. Oglądajmy.
Dobra. O kurde.
Wow.
Zero. No i co ciekawego stanie?
Ten Galaktus wyjdzie, wstanie i weźmie, nie wiem, co się z nami.
Nie wiem, zobaczymy.
Ja za nami nic nie ma czasem? Ty!
Co jest z nami?
Właśnie nie wiem. Chyba tak. Jakaś zagłada, nie wiem.
Ej, ja se wchodzę na wiatraka i latamy tam.
Jest! Jest!
Ci przylecą, mówię wam.
Góra powstała! Patrz! Wstała tam góra, Filip.
Idę, idę. Czekaj, muszę tam podlecieć.
Tu pode mnie. Tu, tu, tu jest tam. Galak Galaktus, patrz!
Gdzie?
Galaktus idzie. Tam za nami wstała taka góra jedna. Ło! Idę pieprzyk do ciebie.
Wstał, wstał, wstał.
No on się tu zbliża.
O kurczę, ale wysoki.
Okej. Dobra. Chodźcie tam, gdzie byliśmy.
Nie chodź tam, gdzie Pietrzo, bo wtedy jest wyżej. Jaki on wysoki.
No. Zakład, że będzie jakaś supermoc jego?
I zacznij. No będzie na stówę i będzie zamiast
A mnie
Ej, we, weźmie, weźmie całą walnie o ziemię, mówię wam, weźmie całą wyspę i walnie o ziemię.
Starka Industries będzie jego wyspa. No. O Jezu, ale ogromny on jest.
Dopiero teraz jego oczy widać.
taki wielki herbę.
Patrzcie na jego rękę.
No.
O, ale przypieprzy w ten statek, coś czuję.
O kurde.
Druga łapa, o.
<laughs> O chłopie, ale przywali. Jak przyzwoli, to padnie chyba.
Aż mi się w monitorze nie mieści.
Ej, to ty?
Ta.
Aha, to ty.
Strzeżcie się. Wow.
Weźmie i walnie, nie?
No.
Patrz. I się cały ekran zrobi, mówię.
Czuję głód, lol.
I tej.
Odpalił cheaty. Skurwesyn.
<laughs> Patrz to! Bierze łapę.
I nie mogę przeklinać. Z łokcia, łokcia.
Co? Ale łokieto, ale łokieto. Ja się odsuwam.
Ej, patrzcie na boty, patrzył się w jego stronę na mapie, patrzcie.
Ej, weszł mu pod łapę. Co?
Ło!
Ty psychiczny jesteś. Co ty sobie wyobrażasz? Łapą mi tu będziesz machał?
Ale
Jak ja ci machnę łapą, to się zesrasz.
ty, co tu się odpierdala?
Co się dzieje?
Co tu się odpierdala?
Iron Man do mnie podleciał.
Iron Man podleciał pode mnie.
Ej, Iron Man!
Iron Man!
Dobra, cicho.
Rzucił mnie plecaczek.
Cicho, bo ja muszę te...
Mi też.
Nie może pochłonąć.
Punktu zerowego. Punkt zero. O, on idzie po mnie z tą łapą.
Ej, złap.
O kurde. Jaka jego łapa jest ogromna.
A, wiem gdzie jest punkt zero. Dobra.
No, co ty nie wiedziałeś?
No zawsze tam coś było na środku mapy.
O, ale ciemno.
On jest taki wielki.
To jeszcze żyje? To przecież to ostatnio było w dziesiątym sezonie.
Ej. No właśnie.
Cicho, cicho, cicho.
O, lamę widzę, lamę.
Mi się coś nie kojarzy, żeby coś się takiego działo.
No było w dziesiątym sezonie.
Gdzie ty tu lamę masz?
Tam.
Cicho.
Nie mogę zaznaczać.
Cicho.
Co?
Wciągnął mnie.
Co jest?
Ty, słyszę, słyszę.
A jakiś inny, inny głos jest.
No właśnie, co jest? Ale was dziwnie słychać, no.
No.
Ciebie też. Ej, co jest? Jestem w busie. Co jest? Co jeszcze?
Pierwsza osobowa.
Co tu się, co tu się odwala?
Co jest? COVID, COVID.
Fortnite z pierwszej osoby.
No.
Koronawirusa rozsiewa.
Przez okno da się patrzeć.
Cicho.
Pozwoliłem sobie trochę pomajstrować w waszej rzeczywistości. Nic wielkiego. Później mi podziękujecie. Zhakowałem całą tę waszą pętlę czasową, stworzyłem kilka miliardów klonów busa bojowego i zmieniłem je w potężne bomby. Musimy nakłonić Galaktusa, by pochłonął jak najwięcej busów, zanim upora się z punktem zerowym.
Halo? Dobra.
Jeśli wszystko pójdzie dobrze, otworzy się portal, który odeśle go tam, skąd przybył.
Ej, kliknijcie M na mapę.
Hej, patrz, drony bojowe. Urocze, wiesz, miałem nadzieję, że będzie powód, by
No i co, że jest mapa?
Cicho.
wypróbować
Ty, Iron Man?
Cicho.
Wypróbuj.
Co? I busem kierujemy. Ej, strzelajcie!
A strzela...
Co my mamy? Gdzie ja mam go trafić?
No.
Byłbym zapomniał, lasery nie zranią Powinny rozprawić się bez trudu.
W łeb ja mam go nawalać?
Drony musimy strzelać.
Co jest? Ale co jest?
A, to jest coś typu Giereczki arcade'owej jakiejś biedackiej czy tam co.
No, no, no.
Spróbuj nie eksplodować.
Dobra, rozwaliłem tego.
Czemu jestem z przodu?
Ej, to są te wielkie boty.
Oła, dostaję.
No.
To nie są te małe.
Jak ci się nim kieruje? Nie miałem okazji go przetestować, a więc
A czemu, czemu, a czemu nie?
Cicho, Szymon.
Ej, co się stanie, jak się wywalę? Bot mnie zabije?
Nie wiem. Cicho po prostu bądź.
To wyrzuca cię z tego.
Ja mam takie lagi, że ten był autobus się cofa, nie?
Ja mam niby trzysta pingu, ale mi w miarę dobrze działa.
Podziwiam entuzjazm, ale przypominam, że
No mi też. Znaczy się mam dwadzieścia siedem, ale czasami podskakuje ma mocno.
Mhm.
Oberwałem! Spadam! Co jest? Ej, to jest ta muzyczka, jak z Galaktusem się walczy.
Wow, przepiękny widok. I zły znak.
Hmm.
Musimy odciągnąć go od punktu zerowego.
I to trąbka.
I też jest, jesteście tak blisko niego?
No.
Który troszkę się przegrzewa.
Ale teraz przypierdoli. Ej, Thor tu jest.
Ej, Thor jest obok mnie, Thor jest obok
Thor.
No, obok mnie też.
mnie.
Thor.
Cicho.
Ale patrz to.
Co jest?
Zabieramy cię na jego ramię. Po prostu leć dalej
Ło, ło!
Cicho.
W liście dostałem.
O Jezu. <laughs> Ej, to jest gra jakaś.
Taka minigierka.
Kurwa, do ręki mu wleciałem, co tu się odpierdala. No, no. A mo można tu umrzeć?
Nie wiem.
Ej, Filip, przetestuj.
Przetestuj.
Ej, zginąłem.
Fireazi.
To się nic nie dzieje.
Ok.
Te Sweet Cherry. Przetestuj.
No, przetestowałem, nic się nie dzieje.
Nie da się?
No nie da się zginąć. Bo ni w nic nie strzelam. I cały czas walę w te rury.
E,
A co to za muzyka?
Wiem, jak tam kierować już. Myszką. Góra, dół.
No góra, dół.
naprawdę?
No.
No, myszką, a czym inaczej? Czym innym?
No myślałem, że W S D na początku.
Ej, zginąłem, zginąłem, jestem w lobby.
<laughs>
Że możesz nam pomóc?
No, eee. Nie no, żartuję.
Wolverine.
A ja nie zginę.
Wolverine, Wolverine.
Ej, Wolverine. Wolverine się tu jebą.
Ło.
<laughs>
<laughs> A ten co się tak śmieje.
Ej, ale ja mam bugi takie, że każde ujęcie widzę dwa razy.
Mhm.
Ja to wszystko widzę podwójnie, nie? Teraz zbliżenie do autobusu i mam to dwa razy, nie?
Cicho.
Sysa powietrze dwa razy, dwa razy wyskakuje Iron Man.
Cicho!
Jeśli to zadziała, wszyscy wrócimy, skąd przybyliśmy. A jeśli nie, no cóż, nieźle się bawiliśmy, no nie?
A to mordy.
Tak czy inaczej, dobra robota.
Nie, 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 nie. Ej, wyskoczyłem z busa.
Ja też.
Też.
Ale dalej jest pierwsza osobowa.
Co jest?
I patrzcie w dół, patrzcie w dół.
Co jest?
Ej, mapa się zmieniła. Ej, powróciła stara mapa.
Ej, czemu on nie ma nóg?
Ej, patrzcie na mapę. <laughs> Byliśmy tam przed chwilą.
Cicho.
To możliwe?
Cicho.
Koronawirusem kaszle, widzisz?
O, żygnąłem. A, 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 a. Wyjebało gościa z orbity.
Udało się. Dziękuję, kierowco.
Dziękuję, kierowco.
Ej, spadam, spadam. Ała. Patrzcie na minimapę.
Ty.
Patrzcie na minimapę.
Ktoś dzwoni.
Ale ja nie mam minimapy.
Ej, ja mam. Ej, to jest ta akcja, co wtedy była.
Ja nie mam nic.
Dobra, cicho.
Ej, to jest to samo miejsce, co wtedy było.
Cicho.
Na tym evencie, nie?
No cicho mówię.
Dobra, cicho bądź.
Co się stało z Johnsim?
Ej, ja mam czarny... Ja mam czarny ekran.
A mi tego, jestem w biurze.
Też mam czarny.
On coś do niego mówi. Mówi, że mamy uważać.
No cicho, łączenie mamy.
Ja mam też łączenie. Internet z epoki kamienia łupanego.
Nie, to po prostu już chyba serwery wyłączałem.
Te serwery tam się palą w tym ty. Sypianki robią na tych serwerach.
No cicho.
Jak mi się to do jutra będzie ładować.
Kurwa, debil jebany.
Ciąg dalszy nastąpi.
Ty zaraz nastąpisz, jak ci przypierdolę.
Twój stary jest pijany.
Ej. Co?
Nastąpi.
Zamkniesz tą głupią pizdę.
Co jest?
Bo cały czas, bo cały czas gadasz.
W sezonie piątym. siedem godzin i trzydzieści osiem minut. Mamy teraz wyjść. Czy chcesz na pewno wyjść z Fortnite?
Cicho no.
Nie. Ej, i co mamy wy... Ej, wyjście z Fortnite.
X D. <laughs>
I wychodzimy z Fortnite?
Ja mam jeszcze łączenie. O!
Co?
Ja mam e, Fortnite.
Ciąg dalszy nastąpi.
To wychodzimy?
Pokczam. Czekaj.
E, co było w tej ostatniej scence?
Czarny ekran i ciąg dalszy nastąpi w piątym sezonie. I Fortnite sezon piąty zacznie się za siedem godzin i trzydzieści osiem minut. I wychodzimy?
A, czyli jutro.